Cześć, ja jestem neksuu i witam was po krótkiej przerwie. Spowodowana ona była moim stanem zdrowia, który ostatnio dość mocno się pogorszył, ale myślę, że teraz już do was wracam na stałe. Dziś przyjrzymy się ostatnim chwilom osób nagrane na kamerze. Także ja jestem neksuu i zapraszam cię do ciemnej strony internetu. Ten przerażający incydent rozpoczyna się w Utah w Stanach Zjednoczonych, a dokładniej na międzynarodowym lotnisku w Salt Lake City. Trzydziestoletni mężczyzna o imieniu Kyler Effinger zarezerwował lot z Utah do Denver w Colorado. Mężczyzna pracował w biurze podróżniczym, a jego współpracownicy określali go jako pomocnego, miłego i uczciwego. Kyler kochał swojego Golden Retrievera, Quicksilvera, którego dostał jako szczeniaka. Niestety, ale mężczyzna cierpiał na chorobę afektywną dwubiegunową. Gdy wejdziemy na jego Instagrama, zobaczymy, że ten przez wiele lat publikował zdjęcia swojego psiaka. Tworzył swego rodzaju pamiętnik. Fotografował go, jak był szczeniakiem, aż do momentu, kiedy nie wyrósł na dużego psiaka. Od czasu do czasu jednak pojawiały się posty, w których to opisywał swoją walkę z chorobą dwubiegunową. Jeden post szczególnie przykuł moją uwagę, ponieważ ogłosił pod nim, że minęły dwa lata od jego ostatniego epizodu. Podziękował w nim wszystkim pracownikom opieki medycznej, rodzinie, przyjaciołom, a zwłaszcza swojemu szczeniakowi. Jednak w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Kyler ogłosił na swoim Instagramie, że musi pożegnać swojego ukochanego przyjaciela. Podsumowując, mężczyzna w przeszłości miał problemy psychiczne, ale wydawało się, że jego stan się poprawia. Ale latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku stracił psa, a pod koniec tego samego roku otrzymał wiadomość, że jego dziadek jest ciężko chory. W desperackiej próbie zobaczenia się z dziadkiem, tuż przed jego odejściem, Kyler w ostatniej chwili zarezerwował bilet lotniczy i około dwudziestej pierwszej, pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przybył na międzynarodowe lotnisko, aby odbyć swój lot z Utah do Denver. Ustawił się ze swoją walizką i przeszedł kontrolę bezpieczeństwa. Mimo że przybył na lotnisko z dużą ilością czasu, niestety był przetrzymywany przez ochronę, co spowodowało, że spóźnił się na lot. Mężczyzna błagał o to, aby mógł wejść na pokład, ponieważ musi zobaczyć się z dziadkiem. Jednak personel odmówił. Kyler zdał sobie sprawę, że być może przegapił swoją ostatnią szansę, aby zobaczyć umierającego dziadka. Ta sytuacja wywołała kolejny epizod maniakalny. Po tym jak odmówiono mu wejścia na pokład, Kyler oszalał. Całkowicie stracił nad sobą panowanie. Wszystko zostało to uchwycone przez kamery bezpieczeństwa. Możemy zobaczyć, jak biega po pustym holu lotniska, Ciągnie za zamknięte drzwi przy bramce A dwa. Następnie zdejmuje buty, a później próbował otworzyć drzwi, aby wbiec na płytę lotniska. Jednak te na szczęście były zamknięte. Chwilę później podbiega do kolejnej bramki, jednak tam drzwi również są zamknięte. Przez chwilę włóczył się jeszcze po korytarzu, aż znalazł otwarte przejście. Mężczyzna przemyka obok ochrony i znajduje się na płycie lotniska. Ten przerażający incydent został uchwycony przez kamerę termowizyjną umieszczoną na pasie startowym. Możemy zobaczyć Kylera biegnącego prosto na samolot. To, co mężczyzna robi później, szokuje wszystkich. Kilka minut później jeden z pracowników zgłosił pasażera, który zakłóca spokój pracy lotniska, prosząc o pomoc policji. Ci przybyli na miejsce około dwudziestej drugiej, ale kiedy dotarli na pas, nigdzie nie mogli znaleźć mężczyzny. Jedyne, co zauważyli, to jego ubrania porozrzucane po całej płycie. Poszukiwania dalej trwały i ci znaleźli Kylera biegnącego na jednej z płyt lotniskowych. Niewiele brakowało, aby go zatrzymać, jednak mężczyzna wspiął się na pracujący silnik zamontowany na skrzydle i w mgnieniu oka został wessany przez wirujące ostrze. Niesamowite jest to, że Kylera wewnątrz silnika znaleźli żywego. Ratownicy dokładali wszelkich starań, aby uratować jego życie, jednak wszystkie wysiłki zakończyły się niepowodzeniem.
야, 여기 만약에 야, 나 진짜 죽는 거 아니야? 야, 누구 구명조끼 좀 꺼내와라. 아니, 뭘 꺼내? 됐어.
Ta katastrofa miała miejsce szesnastego kwietnia dwa tysiące czternastego roku u wybrzeży Korei Południowej. Prom Sewol wypłynął z Incheon we wtorek piętnastego kwietnia dwa tysiące czternastego roku o godzinie dwudziestej pierwszej. Docelowym miejscem była wyspa Jeju. Na pokładzie znajdowało się dwustu pięćdziesięciu uczniów. Po kilku godzinach statek zaczął zmagać się z mocnymi prądami przy złej pogodzie. Sterowanie statkiem stało się bardzo trudne. Choć istnieje kilka teorii, które mówią o tym, co dokładnie mogło spowodować tą katastrofę, najpopularniejsza z nich mówi o tym, że pod wpływem nagłego manewru przesunął się ładunek na pokładzie, pozbawiając jednostkę stateczności. Doszło do przechylenia na burtę. Wielu operatorów próbowało opanować statek, jednak było już za późno, a ten zaczął tonąć. Na szczęście ten proces był bardzo powolny. Załoga wezwała pomoc i w międzyczasie poprosiła pasażerów, aby ci pozostali w swoich kabinach. W tym czasie jeden ze studentów wyciągnął telefon i postanowił nagrywać całe zajście.
야, 나 진짜 죽는 거 아니야? 이거 상황이 아니야, 이거 실제라고. 야, 누구 구명조끼 좀 꺼내와라. 아니, 뭘 꺼내?
Możemy zobaczyć różne zachowania uczniów. Niektórzy są przerażeni, inni próbują zachować spokój, a jeszcze inni sobie z tej sytuacji żartują. Niektórzy najprawdopodobniej nie są jeszcze świadomi, co ich czeka. Są to w końcu młodzi ludzie. Jednak wraz z upływem czasu nagranie przybiera coraz to mroczniejszą formę.
야, 이거 뉴스 뜬다. 야, 내가 학교 백 번다. 이거 뉴스 뜬다.
안 떠, 이런 걸로.
아니야, 침몰, 지금 침몰하는데?
침몰 안 하면. 엄마 사랑해요.
나도 하나만.
아빠 사랑해요. 둘 다 사랑해.
Pierwsza jednostka ratunkowa przybyła na miejsce około godziny dziewiątej trzydzieści. Ratownicy przez kilka minut nadawali komunikaty wzywające do opuszczenia promu. Około dziewiątej trzydzieści osiem spuścili na wodę ponton, na którym ratownicy podpłynęli do statku. Rzekomo podczas oczekiwania na ewakuację załoga promu spożywała alkohol, a pasażerom, jak wspomniałem wcześniej, nakazano pozostanie w kajutach. W tym samym czasie kapitan i jego załoga opuścili statek. Z czterystu siedemdziesięciu sześciu pasażerów na pokładzie trzystu czterech zginęło. W kwietniu dwa tysiące czternastego roku w mediach społecznościowych pojawiły się wpisy wzywające do wyrażenia nadziei na uratowanie kolejnych pasażerów uwięzionych na promie za pomocą żółtych wstążek. W akcję zaangażował się między innymi papież Franciszek oraz wielu celebrytów. W czerwcu dwa tysiące czternastego roku rozpoczął się proces piętnastu członków załogi. Kapitan promu został skazany na trzydzieści sześć lat więzienia, a inni oficerowie zostali skazani na kary piętnastu i dwudziestu lat. Starszy mechanik promu został skazany na trzydzieści lat za pozostawienie na statku dwóch rannych współpracowników. Po protestach rodzin ofiar sąd apelacyjny zmienił kwalifikację czynu na morderstwo oraz podwyższył wyrok kapitanowi Lee na dożywocie. Pozostałym członkom załogi wyroki zostały obniżone od dwunastu miesięcy do osiemnastu lat, a starszemu mechanikowi wyrok zmieniono na dziesięć lat więzienia.
You, I want to buy lo. You, I want to buy lo. To ba kwa kamalo.
Ten naprawdę absurdalny materiał filmowy ma swoje korzenie w sercu Afryki, a dokładniej w Kenii. Nagranie pochodzi z kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jednakże nie udało mi się znaleźć dokładnej lokalizacji. Ale spokojnie, ten film mówi sam za siebie. Po prostu zobaczycie tu ludzką głupotę. Nagranie rozpoczyna się od osób zebranych nad brzegiem rzeki, które znane jest z domu dla wielu krokodyli. Nagrywający rejestruje moment, gdy zwierzę powoli wynurza się z głębin wody. W tle możemy usłyszeć głosy ekscytacji ludzi, którzy zebrali się w tym miejscu, aby zobaczyć te zwierzę z bliska. Napięcie coraz bardziej wzrasta, gdy jeden z mężczyzn postanawia podejść do niego od tyłu.
Ewidentnie ten ktoś kusi los poprzez angażowanie się w jego drapieżne instynkty. W miarę popisywania się, nagle do niego dołączają trzy kolejne osoby, które nie zadowoliły się oglądaniem zwierzęcia z bezpiecznej odległości. Chciały wykonać zdjęcia i nawiązać kontakt ze zwierzęciem. Ten film jest tak absurdalny, że aż ciężko mi się go opisuje. W tej sytuacji wszystko może pójść nie tak. Mimo iż te zwierzę nie jest w wodzie, to na lądzie również wykazuje się niezwykłą zwinnością. W mgnieniu oka może się obrócić i zakończyć życie jednej z osób. Ale wróćmy do tego filmu. W pewnym momencie jeden z obserwatorów postanawia też podejść do zwierzęcia i się z nim zabawić. Jednak tym razem podchodzi nieco bardziej od przodu.
Bye daddy.
Zwierzę natychmiastowo reaguje i z niesamowitą prędkością atakuje kobietę. Niestety, ale nie znalazłem informacji, czy kobieta przeżyła, czy też nie udało jej się uwolnić.